Dzień dobry, Magda Banasiak, Green Eco Poland. Dzisiaj idę na pole, na którym rośnie marchewka i pietruszka. Dziś mamy 18 czerwca, grzeje niesamowicie. Auto pokazuje temperaturę 31 stopni, ale mam wrażenie, że na polu jest dużo, dużo więcej. Zobaczymy, jak w tych upałach radzą sobie roślinki, w jakich są fazach i jakie mikroelementy za chwilę będziemy musieli im podać. Marchewka, tak ona dzisiaj wygląda, to jest faza 4-5 listka. To jest idealny moment na wykonanie zabiegu z BOROGREENem, KRIPTHERem i NUTRIGREENem. Wiadomo, że nie wykonamy zabiegu odżywiania dolistnego w takie upały. Musimy to zrobić wieczorem, kiedy temperatura będzie poniżej 20 stopni. Albo może nawet sobie odpuścić te teraz pierwsze dni, kiedy jest tak bardzo gorąco i zrobić to pod koniec tygodnia, kiedy temperatury mają być niższe, bo czasami lepiej sobie coś odpuścić, niż zrobić na siłę i zaszkodzić roślinkom. Idealna faza na zabieg z borem, tak jak powiedziałam, KRIPTHERem i NUTRIGREENem. Następna faza, moment, kiedy już zaczyna się przyrost tego systemu korzeniowego, grubienie korzenia, to będzie czas na zabieg z GREENMIXem, CALGREENem i NUTRIGREENem, czyli komplet wszystkich mikroelementów, wapń i aminokwas. Dobrze już sobie zgromadzić środki na te pierwsze dwa zabiegi. Teraz szybko rosną nam roślinki, deszczujemy, podlewamy, więc żeby nam nie uciekły fazy, bądźmy przygotowani i miejmy już środki pod ręką. Pietruszka, też faza trzeciego, czwartego liścia. Możemy wykonać ten sam zabieg co na marchewce, czyli BOROGREEN, KRIPTHER, NUTRIGREEN. Zwróćcie uwagę na starsze pietruszki. Tam, gdzie już jesteśmy w fazie siódmego, ósmego liścia, zaczyna nam przyrastać korzeń. Zdarzają się plantacje, gdzie pojawia się ordzawianie. Nie wiem jak Wam, ale mi pierwszy środek, który przychodzi na myśl, mówiąc o ordzawianiu, to Polyversum. Nie przegapmy tego, podejrzymy, co się dzieje w tych roślinkach, żebyśmy na czas zadziałali. My od strony odżywiania możemy zaproponować dwa składniki pokarmowe, wapń i bor. Odgrywają one kluczową rolę w budowaniu ścian komórkowych, wysycaniu ścian komórkowych i usztywnianiu ich, przez co one są bardziej odporne na wnikanie patogenów i szybciej się tkanka regeneruje po uszkodzeniach. Wapń jest dość trudno pobierany przez rośliny, trudno wbudowywany w komórki, dlatego bor przyspieszy cały ten proces. Takim środkiem jest kalboron, który zawiera w swoim składzie i wapń, i bor, dlatego my od swojej strony proponujemy takie odżywianie wapniem i borem.